Dzień dobry, witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony Matornen, witam Was w kolejnym odcinku Garden Warfare. Witam Was dzisiaj w odcinku specjalnym, w którym to mamy osobę z trochę za dużą ilością pozdrowień ostatnio.
Siema wszystkim, Soushibo z tej strony.
Tak, postanowiliśmy nagrać coś razem dzisiaj i będziemy akurat robić materiały w teorii równoczesne, więc jeden akurat będzie u Soushibo, a jeden u mnie, więc jeżeli jeszcze ma, nie będziecie mieli dość, to zapraszam oczywiście na materiał równoległy. Tymczasem jednakże przejdźmy do rozgrywki. Z tego co widziałem, widziałeś może jaką mapę by mieliśmy, bo przegapiłem akurat.
Wiesz co, ja nie wiem jak ona się nazywa, to jest ta, gdzie się zaczyna na cmentarzu i do miasta wbiega później. Nie mam, nie mam pojęcia jaka jest nazwa.
A, to już chyba wiem, która.
Wiem, że jesteśmy zombiakami
No to inżynier.
i właściwie tyle. Kogo bierzesz?
Nie, nie inżynier, tylko ten, e, scientist, tylko e, fizyk, ok. Niech będzie fizyk.
Fizyk?
Bo ostatnio, no bo ostatnio też do...
Którą stroną idziesz? Żebym ja cię znalazł.
Znaczy nie wiem, w sumie może pójdę za tobą ewentualnie, bo jestem troszeczkę z tyłu. Więc prowadź do bitwy ewentualnie.
Mają tego, mają kaktusa na dachu. Załatwimy go zaraz.
No tam kaktusa.
No ja chciałem w ogóle podziękować twoim widzom za pozdrowienia, które mi przesłali, bo tak to byśmy się nie znaleźli w tych internetach.
Chociaż trochę za dużo mogło być ewentualnie tych pozdrowień. Jednakże...
Nie no, nie przesadzajmy.
Mm,
Było odpowiednio. Ale ten kaktus dostaje na dachu. Nie wiem, czy ty to widzisz. Jesteś tu gdzieś pod murem?
nie bardzo, znaczy chyba widzę akurat pod punktem, bo właśnie zginąłem, ale od jakiegoś po prostu zwykłego.
Podnoszę cię, podnoszę cię, wiesz.
O dobra, dzięki.
O nie, o nie, ale mieli ostrzał. A, wiesz co, szrum.
No to chyba dwóch na jednego. Znaczy wcześniej mnie...
Szrum był i piszuter. Rośliny nas zabiły.
E, Wcześniej mnie też zaskoczył ten Toxic Pig gdzieś po drodze i po prostu troszeczkę jednakże zbyt dużo.
Mm. Chodź całkiem lewą stroną, wiesz? Chodź całkiem lewą stroną.
Okej.
Nie wiem, gdzie jest nasz inżynier właściwie i gdzie on chce stawić, ale możemy iść lewą. Chyba cię widzę. To jesteś ty? Strzelam do ciebie.
No czekaj. Mniej więcej akurat. Szukaj fizyka z tym z irokezem na głowie.
Tu.
Mniej więcej. Mhm.
Dobra, to czekaj.
Dobra. Nie widzę akurat jeszcze nikogo tam na...
Biegnę za tobą. No biegnie tu jakiś przede mną scientist.
No dobra.
To ty? To ty jesteś, a to jesteś ty. Dajemy ich.
Dobra, jest jeden. Tylko problem w tym... Czy to ty do mnie strzelałeś?
Patrz, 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 patrz. Tak, tak, tak. Chodź, chodź, chodź. A im zrobimy.
No to ich od flanki, albo lepiej od zakrystii.
On zakrystii, patrz na nich. Tu bomba smrodowa i wchodzimy na punkt i przejmujemy.
A w sumie już dwóch akurat tutaj siedzimy.
I koniec, pograne. Czuję to. Nie, zginąłem. <laughs>
A co, bomby dymnej jeszcze nie rzuciłeś?
Rzuciłem, no ale tam do tyłu rzuciłem, wiesz, żeby ci, co idą z respa, byli odcięci. Dwóch nas jest.
Znaczy nie wiem, ja, ja też widziałem tą tak, taką taktykę, że się na respa rzuca i wtedy przeciwnicy panikują zazwyczaj.
Tak, tak, ale akurat ich szło czterech, jakby z ich respa szło ich czterech, więc stwierdziłem, że rzucę ją do tyłu, żeby nie widzieli nas, jak biegamy, nie? Bo by nam po plecach strzelali.
No też dobrze.
No, przejęliśmy idealnie.
Akurat tutaj widzę, że się...
Coś czuję, że to będzie dobry mecz.
Z tego co widzę, to się jeszcze wyc... Z tego co widzę, to się wycofują na kolejny punkt, ale chyba za bardzo wyszarżowałem, bo widziałem jak przeciwników trzech. Jakby chciałem im jeszcze troszeczkę od tyłu gdzieś tam wleźć, ale niestety nie dało rady za bardzo.
Hmm. Czy on naprawdę stanął na twoim ciele i robi jakieś tańce? O Boże, zjadło mnie. Wiesz, koleś stanął na twoim ciele i ten, to chyba jakiś twój widz. I się tam napinał piszuterem.
Mam na... Mam nadzieję, że nie, bo...
Ale najdziwniejsze było to, że e, obrażeń mu nie zadawałem.
A to nie wiem akurat, może jakiś bug ostatnio, bo też z tego...
No, znaczy to czasem tak jest, że tak przylaguje, że niby strzelasz, a nie, nie, nie zadaje obrażeń.
Znaczy nie do końca, ale też wielokrotnie miałem innego buga, że na przykład y, inżynier robił mi się niewidzialny i nie mogłem nic zrobić. Dobra, schowam się ewentualnie tu i przez ścianę będę przejmował. No też dobra budka.
O ja, ale w jego fasolę centralnie wskoczyłem.
No troszeczkę problemik mógłby się zrobić z tymi fasolami. A ty gdzie, gdzie jesteś, na punkcie czy? Nie, nie na punkcie.
To leży jakiś tutaj martwy, już wskakuję do akcji.
No dobra.
Wbiegam.
Ale chyba kolejny będzie przejęty. No dobra, jedziemy dalej.
Aż dziwne, że mnie nie przeniosło do przodu, bo często jest tak, że przenosi do przodu.
Ale to przy tym, przy respawnie czy?
Wiesz co, że startujesz na respawnie, biegniesz, a nagle jest kolejny punkt i cię przenosi na, wiesz, jakby postać ci nagle teleportuje. Kiedyś tego nie było, a mi się takie coś zdarza.
A to nie. A to... A to tego akurat nie widziałem, no, raczej nie doświadczyłem. No póki co widzę, że stoisz, albo leżysz czy stoisz?
Podnoszę jakiegoś typa.
Nie jest. Aha, dobra. Myślałem, że trzeba cię podnieść albo ewentualnie coś tego.
Nie, podnoszę jakiegoś leszczyka, co padł.
Znowu jakiś bug.
Ty tu też podnosisz?
Myślałem, że znowu jakiś bug ewentualnie.
Biegniesz?
No.
Chodź, chodź, chodź tutaj.
Znaczy z lewej, z prawej tutaj ewentualnie.
Gdzie ty tam się przenosisz?
Gdzie jest na, gdzie jest na le... A, tam jest następna baza.
Ej, dostałem ogniem, nie wiem od czego.
A.
Coś tu strzela jeszcze. Z tyłu, z tyłu, na dachu.
Jeszcze są na tym... Gdzie on tam jeszcze został?
Dobra, chodź go, olej, zabiłem go.
Tak, dobra. No to jedziemy dalej.
Prawą stroną, tu przez ogródki. Czuję, że to jest nasza droga. W ogóle pokaż, jak wyglądasz, patrz na mnie. Nie mam kolca na głowie.
Nie, nie ma za dużo opcji kustomizacji jeszcze do tych, do fizyków. Znaczy w sumie bazowy mi się trochę lepiej podoba niż tamta, niż tamta reszta. Szczególnie jak wiesz, testowałeś tego mniej więcej Chester, Chester tego, tego doktorka od tych, od chrupek.
Mówisz? No. Tak, tak.
No targetowanie to naprawdę wolę już zwykłe wyglądy niż takie ewentualnie.
Gdzie ty tam wbiegniesz? Tu jesteś przede mną. Poczekaj, ja wbiję na, na, ja wbiję jako pierwszy, a ty tam postawisz leczenie od razu, okej?
Mhm. Okej. Postawiłem choinkę, będzie.
Chyba że kogoś tu, chodź jeszcze tu ich załatwimy trochę, powiedz. Dobra, rozwaliłem im leczenie, dobra, i można wbiegać. Czy ty już wbiegłeś?
Rzucam im bomby tam do... No mniej więcej. Ups. Chyba jeszcze mnie nie zauważyli, ale dobra.
Do rury wbiegaj, do rury wbiegaj.
Do rury? Po co do rury?
Bo tam się nie mogą strzelać, a przejmujesz.
Okej. No dobra, dzięki za poradę. <laughs> Dziełam Quiz trzy razy trzy. Gdy od razu wbiegłem.
Tylko uważaj, bo mogą puścić jakiś, wiesz, jakąś fasolę do środka, wtedy jest słabo.
Mhm. Znaczy nie, już mnie akurat Flame Spray zniszczył od Chompera. Troszeczkę problemik się zrobił z tego.
Oj, no mnie też. To samo. Z... A nie, ten. Kaktus mnie zniszczył, pomarańczowy.
Ale mamy akurat teleporta, więc już zaraz możemy przejmować dalej.
Mm.
Bo tutaj tego, progres jakby przejmowania bazy się nie resetuje.
Nie, nie, nie mogą tego cofnąć, nie? Dlatego zazwyczaj ciężko jest obronić, bo, bo jak się, jeśli drużyna choć trochę ogarnia, czyli wbiegają na punkt, to prędzej czy później ileś tam razy wbiegną w grupie i to przejmą, nie?
O. No to takie średnio competitive mi się wydaje.
No, ale da się to obronić.
Zresztą co byśmy robili, to by wtedy gra nie szła do przodu, a tak sobie możemy się postrzelać, pobiegać.
A ci... Mhm.
Jak tam w ogóle u ciebie zombiaki dwójka?
Dobra, kap... Wiesz co?
Przeszedłeś już wszystkie mapy?
Yy... Co? Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
Czy wszystkie mapy przeszedłeś już światy?
Nie, nie do końca akurat. Już chcieli, żebym zrobił Lost City, znaczy musiałem nagrać coś na ten, do przodu, to ten Lost City zacząłem nagrywać jeszcze. Skończyłem rajd, a teraz muszę skończyć jeszcze plażę.
Hmm.
Zostało mi tam pięć poziomów.
A widzisz, a mi zostało, wiesz co mi zostało? Dziki Zachód i plaża.
Mhm. Czemu Dziki Zachód?
Już.
Aż tak, aż...
Wiesz co, bo Dziki Zachód, nie wiem, nie, nie, coś było z tym, cof-, z tym strzelaniem do tyłu i wożeniem ich na tych wózkach, to nie bardzo mi to wychodziło <laughs> i stwierdziłem, że na razie olewam ten Dziki Zachód.
Czy nie, ja teraz mniej więcej mam coś takiego, że staram się an- ankietami się kierować mniej więcej. Pytam po prostu, co by chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku ewentualnie widzowie i staram się tego... Mm, reagować, jednakże czasami też próbuję robić takie odcinki bardziej wspominkowe, że na przykład co się działo wtedy, co się działo wtedy, tam jak masz te poziomy nieskończone w niektórych światach.
Hmm.
I tak właśnie zacząłem od Egiptu. No ale wiesz, zawsze potem, kiedy akurat sko- się skończy fabuła normalna, to możemy czekać na następny świat, tam chyba jakieś lata osiemdziesiąte mogą być.
To, wiesz co, ja myślałem, że może byśmy sobie jakieś challenge porobili, żebyśmy na przykład jakąś planszę wybrali i każdy z nas by ją na jakiś sposób byśmy ją musieli przejść.
Mhm. Myślę, że zasady, że albo jakieś zas...
Co o tym myślisz? No, że ja bym na przykład ci powiedział, że nie możesz żadnej strzelającej rośliny, nie? Tylko kolce, orzechy i takie inne, wiesz. I by, byśmy oglądali, wiesz, jak ten, a później ty byś na przykład jakiś wymyślił.
A to mogłoby już być ciężkie w większości poziomów. No w sumie można, można było coś takiego spróbować.
Same peashootery, wiesz, same na przykład podstawowe peashootery albo coś.
<laughs> No tak.
Tylko ja nie do końca się orientuję, w które plansze, bo to są takie klasyczne plansze, gdzie nie ma żadnych udziwnień i one się idealnie nadają do czegoś takiego, wiesz, po prostu idą zombiaki.
Znaczy, znaczy klasyczne plansze to można tego, to są chyba te, które są sygnałowane na mapie bez jakichś tam pasków, nie? Bo jak wybierasz poziom, to masz albo z paskami, albo bez pasków.
Tak? To ja nawet nie patrzyłem.
Właśnie, właśnie te bez pasków to chyba są te zwykłe, akurat bez jakichś udziwnień.
Ty, to ja chyba mnie to ominęło, bo nie, nigdy tego nie, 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 czy nie zwróciłem uwagi, wiesz?
Znaczy są... Czy wiesz, jak są Plants versus. Zombies wiki, tam Wikipedię i inne rzeczy, to tam są też również opisy mniej więcej, co jest na danym poziomie.
Hmm.
Coś też widziałem ten już parokrotnie też co, coś takiego, ale to raczej u takich mniejszych twórców. No to można było coś takiego ewentualnie spróbować.
Było fajne, no bo dwójki się nie da niestety wspólnie nagrywać, nie?
Tylko...
Bo nie ma takiej funkcjonalności na multi. W ogóle nie ma no, na multi, a mogliby dodać jakieś.
Znaczy nie no, wiesz co, w jedy... wiesz co, w jedynce coś takiego było, ale w wersji na Xboxa i to chyba, że można było tam we dwóch grać, że jeden tam ma zombie, drugi ma yy, rośliny?
Ktoś lata i strzela, o, u góry jest, u góry jest peashooter na dachu.
No to może jednak, że kaktusa ściągnę, bo tutaj też od lewej i od prawej nas zachodzą. Tylko yy, w sumie kiedy się skończy Plants versus. Zombies dwa, to zawsze masz wersję chińską, nie? Bo ona też coś tam dodaje, że masz...
Właśnie ja w te chińskie w ogóle nic nie grałem. O co w tym chińskim chodzi? Co to jest? Ja to kiedyś tam widziałem rok temu, czy półtorej roku temu, jakieś beta była tego, ale nie umiałem się tam zapisać i olałem.
Znaczy mniej więcej to jest... Wiesz, wiesz co, to jest mniej więcej tak, że masz taką aplikację również na tych, na Androidzie, że możesz ściągnąć po prostu wersję chińską, tylko to nie w oficjalnym sklepie, tylko musisz ściągnąć jako plik i ewentualnie potem musisz ten yy, kombinować.
Mhm. I mówisz, że je, ale to jest takie jak dwójka, że bronisz ogródka?
Tak, to jest takie jak dwójka bronisz ogródka, tylko niektóre są zmiany na mapie, na przykład mapa troszeczkę inaczej wygląda, na przykład, że nie idziesz tylko do przodu na jednej mapie, tylko masz jakieś tam misje poboczne, które tam potem ci dają jakieś gwiazdki i chyba gwiazdki ci dają ulepszenia do roślin, że im więcej masz na przykład, że rośliny mają poziomy i tam im plant foody zmieniają, coś takiego, ten, z tego co widziałem.
Mhm. I da się to wszystko po chińsku zrozumieć?
Nie da się zrozumieć, ja raczej po prostu na czuja lecę, jak kliknę...
Ale znaczy na czuja da, da, chodzi mi o to, czy na, da, da radę na czuja w to grać po prostu.
Znaczy no... Tak naprawdę fabuła ci niepotrzebna, bo chyba tam również fabuły za dużej nie ma i ewentualnie po prostu klikasz kolejny poziom i robisz to samo, tak? Tak jak na przykład grałbyś w Lola po chińsku, nie musisz akurat wiedzieć, co mówią akurat teammateci, jak możesz po prostu, jak możesz po prostu kupować ten po obrazkach przedmioty, nie?
Mhm. No, fasola. Mhm. Boże, trzeba latać nami z powrotem i fasolami, przed fasolami się kryć.
Zaraz, gdzie, gdzie jest? A tu jest kolejna baza w sumie z, z lewej i z prawej.
Przejęte. No i teraz, no przydałoby się doktorków wziąć, chociaż ja nie lubię zmieniać już klasy postaci, więc próbuję tym soldierem ich porobić.
No i w sumie możemy teraz do... Znaczy no ja mam doktorka, mam scientista, tylko problem w tym, że nie mam tej fajnej umiejętności, więc raczej nic, nie, nic z tym nie zrobię.
A, a no nie masz łezka, widzisz.
Ano, mści się to kupowanie Spectacular Character Packu, zwłaszcza że mnie tam jeszcze z góry ściągają.
Wiesz co, ale te umiejętności to chyba właśnie one zależą od levelu, a y, ja mówiłem, jak się mówiłem o właśnie o tych pakach, to chodziło mi o dodat-, jakby ulepszanie broni. Chodzi o to, że na przykład możesz mieć szybsze przeładowanie albo więcej naboi w peashooterze, w magazynku.
Aha, znaczy to mi wydropiło raz...
I to jakby każda postać ma osobny upgrade do broni, czyli tych upgrade'ów jest, wiesz, każda postać razy trzy.
No to całkiem nieźle. Nie, ka- jak każda postać razy trzy? A to w sumie?
No, każda, każda, czyli masz dla scientista jakiegoś tam, dla fizyka masz na przykład i dla tego marine biologista, czyli tego, co z delfinem biega, też masz osobne trzy ulepszenia i, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jest tego bardzo dużo, dlatego ja tych kart z postaciami raczej nie otwieram za czterdzieści tysięcy, tylko te takie zwykłe paczki, bo one tam czasem te ulepszenia wpadają.
No to musiałbym pokupować. No to zobaczę ewentualnie.
A troszeczkę one dają. Troszeczkę one dają.
Jestem chyba już zaraz pod tymi, pod drzwiami, więc ewentualnie tam przemknę się za plecami. I kiedy już wejdę, to mogę tego? Mogę dalej strzelać?
Koniec. No nie, znikasz po chwili.
Aha, czyli znikam. A nie, czekaj, jestem gdzieś na mapie, mogę dalej bieg- mogę dalej biec. Widzę cię, akurat zaraz będę koło ciebie. No proszę bardzo.
No to dziwne, wiesz.
Znaczy no, możliwe, że jeszcze raz będę mógł wejść i ewentualnie więcej punktów nabić. Chociaż spoko, bo też akurat py- <laughs> pytali się...
Czekaj, mam czterdzieści sześć żyć.
Nie, to już wszystko, wszystko poszło.
Jest, dobra, wbiegłem. Udało się.
Na szczęście.
Udało się nam.
Easy, łatwo.
Easy. <laughs> Było, patrz jak tam tańczą. Roślinka chyba się nie cieszy.
A to... O, znaczy nie, gdzieś to też próbuję tańczyć, ale chyba i nie idą te headbanki. Ale na szczęście, ile to? sześć baz? sześć baz przyjętych? Nie, siedem baz przyjętych.
Siedem. Udało nam się przejąć. dwanaście tysięcy punktów dostaliśmy.
A to w sumie otworzę tego Supremum Packa, jak już mam to dwadzieścia kafli. Zobaczymy, co wypadnie za twoją poradą. Co, co tam?
No, powinny, jeśli nie masz postaci wszystkich, to powinny ci dwie części postaci wypaść, nie? Jakieś ulepszenia do broni.
Mhm, jakieś tam super rary jeszcze wchodzą. No i tak, chyba dostałem właśnie tego Marine Biologista, bo widzę delfina. No dobra. Czyli dosyć pozytywnie, ewentualnie.
No to co, dziękuję za wspólną grę i zapraszam na drugą część, albo pierwszą część, albo część równoległą jeden i pół na konkurencyjny, nie, nie konkurencyjny, na przyjazny nam kanał Soushibo.
No, dzięki, dzięki. Tam my...
No dobra.
Dokładnie, a w opisie jest link do, link do playlisty, więc jak ktoś chce śledzić, co tam się będzie pojawiać, mam nadzieję, że na dwóch nagraniach się nie skończy. Coś więcej ponagrywamy, to tam do playlisty będziemy dorzucać.
Też mam taką nadzieję. Tak więc zapraszamy do playlisty. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.
Trzymajcie się wszyscy, hej.